Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam zalążek wykonywanej mojej pracy na dzień dzisiejszy. Tak jak mówiłem w poprzednich filmikach, że jak tylko będę mógł, to zacznę nagrywać moją dane wykonywaną pracę z narzędziami, które recenzjuję. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, tak jak widzicie, ocieplenie stropu drewnianego na budynku mieszkalnym, lecz poddasze jest nieużytkowe. I w międzyczasie ocieplenie kanałów wentylacyjnych, które są z rury PVC szarej wentylacyjnej. Dlaczego zwykłej rury szarej, a nie na przykład ze Spiro? Niektórzy mówią, że Spiro się skrapla. To jest prawda. Spiro w środku wentylacyjne ma dziurki i dzięki zmianie temperatur między ciepłym a zimnym automatycznie wełna się zaczyna przesiąkać, więc zastosowałem tutaj wentylację z rur kanalizacyjnych szarych FI 100, plus potem ociepliłem je wełną i na to jeszcze pójdzie pazłotko prasowane, dzięki czemu będzie cały czas utrzymywana jedna temperatura w środku otoczenia po prostu. Nie będzie się po prostu zbyt dużo skraplać. Przy wentylacji u dołu są zamontowane odstojniki. Dzięki tym odstojnikom skraplanie między zmianą temperatury, zwłaszcza zimową, wszystko idzie do wiadereczka. Nie jest to podłączone do kanalizacji, ponieważ to jest, jak mówiłem, pomieszczenie nieużytkowe, poddasze, więc nie ma sensu po prostu pchać się w większe koszty i prowadzić rury odstojników po prostu do kanalizacji. Ocieplam strop drewniany, tak jak widzicie. Tu jest mieszanka, jest strop lany, na tym jest dycha steropianu. Nie będzie niczym to wykładane, bodajże w przyszłości będzie na to szła płyta OSB, lecz jeszcze do końca nie wiadomo. A tu jak widzicie jest strop drewniany, są belki drewniane 8 na 20. W tym momencie tutaj na dzień dzisiejszy z tą wełną, którą ja wkładam, jest 25 cm wełny.
W tym momencie kładę wełnę już wykończeniową. Jest to gramatura 10 cm, jest to wełna Rockwool lambda 0,36. Stwierdziłem, że jeżeli chodzi o ostatnią warstwę, która i tak jest na strychu nieużytkowym, więc moim zdaniem jest wystarczająca. Pod spodem jest wełna o lambdzie 0,33 parametrach, jest tam 15 cm i teraz na wierzch 10, czyli 25 cm. Moim zdaniem to jest w zupełności wystarczy. Wszystko z góry będzie potem oplandekowane, grubo plandeko, przydyblowane do ścian i przyłapane łatami lub kontrłatami między belkami, więc będzie automatycznie ochroniony, dzięki czemu nie będzie opcji po prostu tworzenia się wiatrów, zawirowań po prostu między belkami, bo pod spodem jest karton gips. Pod stelażami tam jest również, pod płytą jest ekran aluminiowy, więc jest dodatkowe odbicie ciepła, dzięki temu jest i wiatroszczelność, więc nawierzch plandeka tanim kosztem, bo po prostu nie ma sensu pchać się w większe koszty, jeżeli to jest poddasze nieużytkowe, po prostu trzeba to zakryć, żeby to było szczelne i ciepło po prostu nie uciekało. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę Wam pokazać w zbliżeniach, jak wyglądają moje prace. Nie będę Wam pokazywał, jak tnę wełnę, bo każdy wie, jak się docina wełnę między krokwiami. Tu akurat krokiewki są, belki są co... Rozstaw belek jest 52 cm między belkami jest, więc 52, 53, 54 w zależności w którym miejscu, więc praktycznie jeden wymiar. Docinam, wkładam, docinam, wkładam, na końcu wszystko przyplandekuję, ale to może nagram w następnym filmiku, bo dzisiaj się z tym nie wyrobię, żebyście zobaczyli, jak to wygląda w efekcie końcowym. Oczywiście wszystko na koniec będzie posprzątane, wysprzątane, odkurzaczem poodkurzane, tak jak przewiduję, po prostu zostawić po sobie porządek. Wezmę na chwilę kamerę, żebyście zobaczyli z bliska, jak wyglądają te wentylacje, jak one są ocieplone. Oczywiście podkreślam, że one potem będą jeszcze ocieplone pazłotkiem roboczym, więc to będzie całkiem inny efekt końcowy. Ale chcę, żebyście zobaczyli. Tak jak mówiłem, wentylacje pionowe, pięknie ocieplone, obwinięte ładnie wełną. Tutaj kładę belki, między belki wełnę.
<laughs> Pokażę wam te odstojniki, jak to wygląda. Tu jest jeden odstojnik, tutaj widać, że woda się skrapla, więc wentylacja działa. Tutaj jest kolejny odstojnik, też woda jakaś tam delikatna stoi. Wszystko jest ładnie ocieplone do samej góry. Oczywiście w kominku wentylacyjnym na zewnątrz, na dachu też jest ocieplony dodatkowo już pazłotkiem, lecz tego wam nie będę nagrywał, bo już nie będę właził specjalnie na dach, bo już jest wieczór. Niedawno padał śnieg z deszczem, więc jest nie za stabilnie, żeby można było chodzić swobodnie po tym dachu. Tu jest kolejny odstojnik, tak jak mówiłem. Voila. I tak to wygląda. Tam jest kolejny łazienkowy, również już ocieplony, z odstojniczkiem. Wełna jest ładnie pouzupełniana i wypuszczone na dach. Tak jak mówiłem, że dach jest poddasze jest nieużytkowe, więc nie ma sensu więcej kombinować. Tak jak widzicie, zostało mi jeszcze trochę tej wełny do upychania, ale na spokojnie sobie poupycham i zrobię filmik końcowy, jak już będzie zrobione to i oplandekowane. To by było na tyle. Jeżeli podobał się filmik, to proszę o łapkę w górę. <coughs> Oczywiście ktoś nie oglądał moich poprzednich filmików, to proszę o subskrypcję. Tak jak mówiłem, że jak będę miał chwilę czasu, to będę starał się nagrywać te filmiki w pracy, żebyście zobaczyli, jak mój sprzęt się sprawuje i czym ogólnie się zajmuję, jak to wykonuję. Na spokojnie. Tutaj zrobiłem ostatnio wyłaz. Jest to wyłaz ocieplony styropianem w koło, dodatkowa pokrywa, wtedy automatycznie ciepło nie ucieka do pomieszczenia. Sprawdziłem to, bardzo się sprawdza, jestem z tego zadowolony. Inwestorzy też. To by było tyle. Oczywiście zapraszam na moje przyszłe filmiki, które będą lada dzień. Do następnego. Pozdrawiam. Cześć.